Cześć Szymonie.
Cześć Sylwku.
Przyszedł czas na omówienie 70. tomu wielkiej kolekcji komiksów Bohaterowie i Złoczyńcy DC.
Otrzymaliśmy bowiem tom Aquaman, Czas i Pływy, gdzie za scenariusz odpowiada Peter David, znany m.in. w Polsce z przygód Hulka, a także Kronik Atlantydy.
Dobrze, że o tym mówisz. Tak, mamy Aquaman Kroniki Atlantydy. Peter David odpowiada również i za to dzieło. I jak się okazuje, Kroniki Atlantydy kończą się i płynnie przechodzi się właśnie do tego tomu, do Aquamana Czas i Pływy. I Aquaman autorstwa Petera Davida to ciekawa i śmiała interpretacja postaci Władcy Mórz. Popatrzmy na samą okładkę w porównaniu z okładką Legend Aquamana. Legendy Aquamana wyszły w 1989, a 4 lata później zaczyna się Aquaman Czas i Pływy. David zmienił wygląd Aquamana, dodając mu brodę i długie włosy, co nadało mu bardziej surowy i dziki wygląd. To nie wszystko. Scenarzysta wprowadził też nowe elementy, takie jak utrata dłoni, którą zastąpił harpunem, co stało się charakterystycznym atrybutem bohatera. I ta zmiana wizerunku utrzymywała się przez dłuższy czas i stała się też ikoniczna, prawda, Szymonie?
Zgadza się, no przede wszystkim posłużyła jako wzór taki wizualny do filmowego Aquamana, który został sportretowany przez Jasona Momoa. Bo jakbyśmy sobie zastanowili się nad tym, z jakim wyglądem nam się kojarzy Aquaman, to mamy co? Krótko ostrzyżonego blondasa, grzecznego chłopca. Spojrzysz w tym momencie na Jasona Momoę i coś ci nie gra. Ale jak spojrzysz na Aquamana, którego wykreował, którego przetworzył, napisał Peter David, to widzisz Jasona Momoę.
Mhm. Spójrzmy teraz na spis treści.
Składa się z kilku elementów. Najpierw mamy tą miniserię Time and Tide, składającą się z 4 zeszytów i później zaczynamy regularną serię Aquaman, pisaną przez Petera Davida. Ale patrząc na tą numerację, każdy od razu może się zorientować, że coś tu jest nie po kolei, ponieważ po numerze pierwszym następuje drugi, ale po drugim nie ma trzeciego, tylko jakiś zerowy. Dlaczego?
I to numer 0 ściśle wiąże się z tym symbolem, z godziną 0.
Spróbujmy teraz przejść do zeszytu, do tej serii Czas i Pływy. Kilka słów powiedzmy o tym. 4 zeszyty przedstawiają retrospekcję z życia Aquamana, jego początki i kluczowe momenty, które ukształtowały go jako bohatera. Widzimy jego dzieciństwo, dowiadujemy się, kto go wychował, poznajemy też jego młodość, Aquaman odkrywa swoją przeszłość oraz dziedzictwo jako potomek Atlantydy, a także dowiadujemy się o wielu innych rzeczach, między innymi o tragedii rodzinnej, a także o Ormie. I myślę, że ten Orm jest jednym z najciekawszych elementów tej opowieści czasów i pływów, tak?
To jest jeden z fajniejszych elementów, przy czym jedną rzecz, którą czytelnik współczesny musi sobie uświadomić, który nagle przeskakuje ze współczesnych, na przykład z nowego DC Comics, przygód Aquamana, czy z Odyssey Odrodzenie, że to jest troszeczkę inaczej opowiedziana historia i pewne rzeczy na początku mogą nie grać. Więc może się ktoś, czytając ten komiks, mocno zdziwić. Trzeba po prostu traktować to jako indywidualną, samodzielną opowieść i nie patrzeć się na to, co wiemy z filmu o tym bohaterze, co wiemy z współcześniejszych komiksów.
Po wstępie czeka nas 5 początkowych zeszytów, w których widzimy już, popatrzcie, zmienionego Aquamana i dopiero od pierwszego zeszytu, właściwego ranu, on otrzymuje brodę i jest już taki bardziej charakterny. Najistotniejsze w moim odczuciu jest to, że w tej opowieści Aquaman traci dłoń i to w sumie już w drugim zeszycie. Jest to pokazane w taki sposób, że wolałbym nie przybliżać <laughs> kamery.
Wiesz, zaczynamy nową przygodę, nowe przygody, nową serię bohatera i od czego zaczynamy? A cóż, no, okaleczmy go.
No właśnie, od utraty dłoni. Patrzcie, nawet tutaj kilka takich tutaj jest scen, takich sytuacji, że zdecydowanie ja nie mogę polecić tego komiksu młodszemu odbiorcy. Pomimo takiej sympatycznej oprawy, pomimo tej kreski takiej dosyć łagodnej, dużo tutaj jest treści w sumie dla starszego odbiorcy. Więc najważniejszym, uważam, elementem, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, to właśnie jest to, w jaki sposób Aquaman traci dłoń. No właśnie, muszę to zakryć. I staje się tym, kogo tutaj widzimy na okładce. Później dopiero mamy zeszyt trzeci, gdzie spotyka się z Superboyem i ostatni zeszyt to jest potyczka z Lobo i one są w sumie takimi akcyjniakami, nie powiązanymi ze sobą, więc Tak, można je czytać pojedynczo, ale ogólnie, no powiem, Szymonie, że to jest bardzo ciekawy wstęp do historii Aquamana.
To dobrze powiedziałeś, to jest wstęp, bo tutaj mamy zazębienie tego, mamy tą miniserię, która nas troszeczkę wprowadza w przeszłość, mamy dwa zeszyty, które nam ukształtowały teraźniejszość, czyli między innymi związane z tą utratą dłoni. Mamy ten zeszyt z godziny zero, który nam troszeczkę to układa, jak to będzie teraz wyglądać i później idziemy po bandzie, po kolei współczesne przygody, jak Artur obecnie reaguje na to, kim jest i czym jest i co robi. Przy czym tylko dwa. Przydałoby się więcej, żeby móc w pełni ocenić lub docenić to, co Peter David zaplanował dla tego bohatera.
Tak, nawet pokazuję tutaj zakończenie. W następnym numerze więzy rodzinne. Niestety tych więzów rodzinnych nie ma w języku polskim. Trzeba będzie w takim razie zaopatrzyć się w jakiś anglojęzyczny omnibus, aby się dowiedzieć więcej. Proste pytanie, prosta odpowiedź. Polecasz ten komiks? Warto go kupić?
A, to nie jest proste pytanie, bo o jednej rzeczy nie powiedziałem, co mi się nie podobało.
Wiem, co ci się nie podobało, a mnie się to podoba. Podobają mi się ilustracje, a tobie się nie podobają ilustracje.
Też są w miniserii są fatalne. Za bardzo kreskówkowe i jako chłopek roztropek przedstawiony i...
Bardzo fajnie. Ja natomiast to pozytywnie odbieram, chociaż dla mnie Mera tutaj, wiesz, kogo ona mi przypomina? Ona mi tutaj przypomina do złudzenia Arielkę z Małej Syrenki. Naprawdę, od razu, o tutaj to już od razu kojarzę Arielkę disneyowską.
No dobra, dlatego mi to nijak nie pasowało, ale dobra. Ogólnie, ale oprócz tego po prostu, gdzie mi ten grafika zupełnie nie leżała w tej miniserii, to tom jest bardzo wartościowy.
Mhm.
I polecam ten komiks. Szczególnie jeżeli lubisz postać Aquamana, jesteś ciekawy na to, jak kształtowała się ta postać w przeszłości, jeżeli cię interesowało, dlaczego przez pewien czas był brodaczem, dlaczego nie miał ręki i tak dalej. To jest wtedy komiks dla ciebie. Natomiast jeżeli, powiedzmy, nie lubisz gościa, który gada z rybami, no to możesz się odbić.
Wiadomo, wiadomo. Ja natomiast tak, polecam bardzo, bardzo Aquamana Kroniki Atlantydy. Warto wiedzieć, że autor kronik to jest ten sam, który tworzy Czasy i Pływy, więc tutaj mamy mnóstwo elementów, mnóstwo odniesień właśnie do tego, więc jeżeli bardzo sobie cenisz tę opowieść, to myślę, że warto też sięgnąć po Aquamana, Czas i Pływy, chociaż jest tutaj zupełnie innej tonacji. Tutaj nie ma tego patosu, który jest obecny w Kronikach Atlantydy. To mnie trochę tak zaskoczyło, rozczarowało. Niemniej jednak bardzo ciekawy pomysł na stworzenie nowego wizerunku Aquamana, odświeżony i przyciągnięcie uwagi.
Zatem ja mogę pod tym względem polecić.
Nie, właśnie to, że nie było tej kroniki, nie było tej wielkości, tu czuć, bo skupiliśmy się na bohaterze, jeszcze też on, jakbym powiedział, nie do końca chronologicznie przedstawiał swoje dzieje, bo te czasy i pływy też są w pewnym sensie kroniką, sam próbuje pisać swoje dzieje, ale one są nie po kolei i tak, no, jego wersja, to co on zapamiętał, to co on umiał napisać, to też jest doskonałość.
Mhm. No dobrze. Dzięki, Szymonie, za miłe spotkanie, miłą pogawędkę
No cóż, do następnego razu.
o Aquamanie. Dokładnie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć. Ale to nie koniec. Wiesz, że u mnie to po napisach jeszcze są ciekawostki. Nie zwróciłem w ogóle uwagi na to podczas prezentacji swojej wstępnej tego Aquamana, że mamy jeden zeszyt z Aquamana Czasów i Pływów w antologii opowieści o królu Atlantydy. Tutaj mamy właśnie ten bardzo ważny zeszyt, zeszyt drugi. Kobieta, tutaj samotna, wilgotna kobieta, natomiast w DC Deluxe jest zatytułowane Kobieta przemoczona. Mało tego, prócz tego zeszytu otrzymujemy jeszcze jeden zeszyt Petera Davida. Już nawet go pokazuję. O, to jest zeszyt 34. Bardzo ciekawy zeszyt, powiem wam. Jest to walka Aquamana z Trytonem, Bogiem, w interesujących kadrach. Popatrzcie, praktycznie każda plansza, każda strona to jakaś plansza, jakaś potyczka właśnie Aquamana z Trytonem, więc interesujący sposób też to zostało przedstawione przez scenarzystę. Więc ciekawostka, mamy tutaj dwa zeszyty jeszcze Petera Davida z runu Aquamana, pokazanego tutaj przez Hachette. Więc można też i dodatkowo coś doczytać, przeczytać i naprawdę coś ciekawego.
Dokładnie, bo to jest właśnie zaleta tej, że to określę, antologii. Też mamy tutaj też pierwszy zeszyt, co był pierwszego Aquamana, chyba tomu siódmego. Też mamy z nowego DC Comics, New 52.
Mhm.
Też się powtarza, no bo to jest antologia. Tam w antologii Aquamana mamy przebieg przez wszystkie dekady, od debiutu do w miarę współczesnych opowieści.
Tak, wybiórczo, no ale dzięki temu można wiedzieć, że mamy dodatkowy jeszcze zeszyt, 30 któryś. Dobra, do zobaczenia. Cześć.